Hej aniołki, ogółem mam sprawę, no dokładniej dwie. Po pierwsze chciałabym, abyście ocenili mój pierwszy w życiu wianek dla LPS-a, który jest no, troszkę inaczej zrobiony niż ogółem to powinno być i się troszkę rozpada, ale ocencie. A drugą sprawą jest to, że poszukuję LPS-a Shorthaira Fake'a lub w złym stanie oryginał, którego mogę przekastomizować, ale no, że po prostu nie wiem, ktoś by mi go wysłał czy coś. Więcej szczegółów proszę o wiadomości prywatne, nie wiem, Messenger albo Instagram, bo po prostu nie chcę, jakby ktoś miał, proszę pisać w komentarzu, to wtedy podam mu nazwę tego, czego by chciał, bo naprawdę bardzo potrzebuję pet shopa. Shorthaira, fejka lub w złym stanie oryginała. No, okej. To wszystko. A, właśnie. <laughs> Piękny strój już świąteczny, halloweenowy już był. No to pa!